Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Kolejna odsłona.
Tak, kolejna odsłona, alfabet Sancji.
Co dziś odsłaniamy? Jaką literkę?
Dzisiaj odsłona. Mam wrażenie, że dzisiaj po prostu popłyniemy w temacie, bo mamy literkę M.
M jak
Miłość,
małość.
miernota,
Mama.
małoduszność,
Modlitwa.
modlitwa. Modlitwa w kontekście Sancji?
Modlitwa. Tak.
Mhm.
Zobaczmy, jak ona się modliła. A czym dla siostry jest w ogóle modlitwa? Definicja, jakby siostra bez G P T mogła teraz tak powiedzieć.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że na każdym etapie życia mam wrażenie, że dla mnie to jest zupełnie nowa rzeczywistość.
Mhm.
Osoby, która jako od małego dziecka w tej relacji z Panem Bogiem, że dzisiaj, mając ileś lat, yy, zupełnie to jest nowa, nowa rzeczywistość, nowa przestrzeń i to jest, uważam, najcudowniejsze, co się w relacji z Panem, Bog- z Panem Bogiem wydarza. I w przypadku Sancji też myślę, że to był taki nieustanny proces zbliżania się do Boga. Ja nie chcę mówić tylko o modlitwie takiej
Takiej zdefiniowanej, takiej.
odmawianej, zdefiniowanej, natomiast o tej przestrzeni, która się dzieje.
Mhm.
Myśląc o Sancji i o modlitwie, co według Ciebie jest takie najbardziej znamienne z historii jej życia, jeżeli chodzi o klasztor?
Ja myślę, że jej, jakbym sobie pomyślała o modlitwie Sancji, to od razu myślę o Eucharystii, o, o Najświętszym Sakramencie, bo to kształtowało się już od studiów, ponieważ ona rozpoczynała dzień od mszy świętej, od przyjęcia Pana Jezusa do swojego serca, a później, jeśli była taka możliwość, to adoracja.
Eucharystia. Chyba, chyba był adoracji. Mhm.
Mhm.
I to była taka przestrzeń, w której ona się czuła najbezpieczniej i, i nie szczędziła czasu na to. I była, szukała każdej okazji, żeby trwać przed Jezusem Eucharystycznym. Myślę, najbezpieczniejsza przestrzeń bycia w relacji z Panem Bogiem, czyli to trwanie.
Mhm.
Jak dzisiaj mówimy, że to taka, takie pozwolenie Bogu kontemplowanie nas. I ona chyba świetnie to odkryła.
Tak. Z jednej strony my, którzy patrzymy na Jezusa, ale też no, relacja to jest, Pan Jezus patrzy też na nas, nie? Na nasze życie.
Patrzy na nas.
Coś, co jest proste, ale też myślę, że jest pewnym etapem relacji. No bo zaczyna się od takiego, że musisz się nauczyć pacierza, musisz doświadczyć takiego, takiej modlitwy, w której karmisz się jakimiś emocjami, uczuciami, a później Wysta- wystarcza ci, tak, wystarcza ci cisza i to, że, że właśnie
Pan Bóg o wszystko się zatroszczy. Wystarcza ci cisza. Myślę, że Sancja też pokazała nam swoim życiem taką trochę walkę o tą przestrzeń modlitwy. Siostry żyły w warunkach bardzo trudnych. Klasztor był przeznaczony jako hotel dla, dla żołnierzy, dla oficerów niemieckich.
oficerów.
Musiały siostry ukrywać się. Msza święta była pod zasłoną nocy. Przenosiły Najświętszy Sakrament, ale tam było tyle oddania i wiary w obecność Boga w Najświętszym Sakramencie i to chyba niosło je
Ale to doprowadziło, myślę, Sancję do tego ostatniego dnia jej życia, kiedy wołała Pana Jezusa, Pana Jezusa i siostra przełożona przyniosła jej Najświętszy Sakrament, Komunię Świętą, którą spożyła.
Pana Jezusa. Pana Jezusa. Z czym dzisiaj zostajemy? Czy naprawdę wierzysz w obecność Boga w Najświętszym Sakramencie? Czy to jest przestrzeń, która daje Tobie ogromne poczucie wolności, ale i też, czy masz świadomość, że Bóg na Ciebie patrzy wtedy?
Jak się modlisz i czy ta modlitwa cię zmienia? I czy ta modlitwa się zmienia w twoim życiu? Może jest na poziomie pacierza, którego nauczyłeś się w przygotowaniu do pierwszej Komunii Świętej, a może jesteś już dalej.
W mistyce pochłonięty.
Wszystkiego dobrego, z Bogiem.
Pokój, dobro.